W meczu piątej kolejki Ekstraklasy Widzew Łódź przegrał z Cracovią 1-0. Wielu jednak bez ogródek mówi, że Widzew został po prostu okradziony. Po meczu dużo uwagi poświęcono kontrowersyjnej sytuacji z 40. minuty, kiedy to sędziowie nie uznali gola zdobytego przez Frana Alvareza, uznając wcześniejszy faul na Dominiku Pile. Według Rafała Rostkowskiego, wieloletniego sędziego w Ekstraklasie z doświadczeniem w Lidze Mistrzów oraz na Mistrzostwach Świata, w tej sytuacji doszło do karygodnego błędu. W rezultacie Widzew znowu stracił punkty. Cracovia wygrała po golu z 69. minuty. Bilans z ostatnich kolejek dla ekipy Żeljko Sopicia nie wygląda najlepiej. Łodzianie w czterech minionych meczach wygrali tylko raz z GKS-em Katowice. Podczas piątkowego starcia doszło do dużej kontrowersji. W